Green Hills Investment ma przyjemność zaprezentować długo wyczekiwany, wyjątkowy projekt na trójmiejskiej mapie biurowej. Gravis. Obiekt położony jest w jednej z najatrakcyjniejszych lokalizacji w Gdańsku, przy skrzyżowaniu dwóch głównych arterii komunikujących Gdynię, Sopot, Gdańsk. Gdańsk, nazywany Perłą Północy, jest dynamicznie rozwijającą się częścią aglomeracji trójmiejskiej, która liczy ponad milion mieszkańców. Gravis znajduje się w tętniącej życiem dzielnicy Wrzeszcz. To dobrze rozpoznawalna część Gdańska, najpopularniejsza lokalizacja mieszkaniowa oraz prestiżowe centrum biznesu, napędzające rozwój wielu napływających do niej firm. Obiekt biurowy Gravis został zaprojektowany w myśl najnowszych trendów w technologii budownictwa biurowego, tak aby zapewnić optymalne warunki oraz komfort dla rozwoju Twojego biznesu. Inwestycja znajduje się w ścisłym centrum głównego obszaru komunikacyjnego oraz handlowego dla całego miasta. W bezpośrednim sąsiedztwie położone są dominujące obiekty handlowe, Galeria Bałtycka oraz Galeria Metropolia, zapewniające infrastrukturę zakupową, rozrywkową, restauracyjną oraz kawiarnianą. W bliskiej okolicy znajdują się nowoczesne kompleksy apartamentowe, w obrębie których można skorzystać z bogatej oferty gastronomicznej i lifestyle'owej. Położenie obiektu Gravis przy skrzyżowaniu Alei Grunwaldzkiej oraz ulicy Słowackiego zapewnia bardzo efektywne połączenie z każdej części Trójmiasta oraz szybki dojazd do lotniska. Rozwinięta komunikacja miejska w postaci kolei metropolitalnej, szybkiej kolei miejskiej, autobusów oraz tramwajów, znajdująca się w bezpośrednim sąsiedztwie inwestycji, gwarantuje doskonałe połączenie z całą aglomeracją trójmiejską. Gravis. Tworzymy przestrzeń z pasją do biznesu, a jego rozwój to nasz ciągły priorytet. Nowoczesny oraz komfortowy ekosystem o najwyższym standardzie biurowym to nasza gwarancja. Gravis. With a passion for business.